O naszych najważniejszych decyzjach życiowych decydują miejsca i ludzie, którzy są nam bardzo bliscy. Jesteśmy w Szymbarku, we wsi, której przeżyłem czterdzieści lat. Za mną zamek Kapituły Pomezańskiej, a w mojej dłoni zdjęcie ludzi, którzy zadecydowali o mojej przyszłości. To zdjęcie, które Państwu pokazywałem przed zamkiem, jest dla mnie niezwykle istotne, ponieważ są tu bardzo ważne osoby dla mnie. Ja to ten mały chłopiec, któremu pan w kapeluszu tak pieczołowicie ogląda czoło, a ten pan w kapeluszu to mój tata Roman Żuchowski, wyśmienity nauczyciel historii. Ja z dzieciństwa pamiętam ogromną bibliotekę ojca i książki historyczne i niekończące się rozmowy o historii. I zapewne to spowodowało, że moim kierunkiem docelowym była historia sztuki. Dziedzińce zamków kapitulnych to dla mnie codzienność, bo po dziedzińcu Zamku Szymbarskiego biegałem całe moje dzieciństwo. Za mną najstarsza część Zamku Szymbarskiego, pamiętająca czasy rezydowania tutaj kapituły pomezańskiej. Byliśmy na dziedzińcu Zamku Kapituły Pomezańskiej w moim rodzinnym Szymbarku. Teraz stoję na dziedzińcu Zamku Kapituły Warmińskiej w Olsztynie. Czesław Miłosz kiedyś powiedział, że nasze życie polega na tym, że zataczamy wielki łuk i wracamy do tego, co dla nas najważniejsze. Zarządzanie dziedzictwem, zarządzanie zabytkami to coś, co może dawać ogromną satysfakcję. Powoduje też możliwość spotykania bardzo ciekawych ludzi. Dzisiaj pracując w Muzeum Warmii i Mazur, tak naprawdę realizuję po części swoje dziecinne marzenia.
Nazywam się Mirosław Hoffmann, jestem archeologiem. Z Muzeum Warmii i Mazur związany jestem, wstyd się przyznać, już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Trafiłem bardzo dobrze pod skrzydła opiekuńcze mojej poprzedniczki, pani świętej pamięci Włodzimiery Ziemlińskiej-Odojowej. No i archeologię ukończyłem na U M K w Toruniu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Dlaczego archeologia? Otóż jak już zbierałem materiały do pracy magisterskiej w Muzeum Narodowym w Szczecinie, to było akurat w stanie wojennym, to bardzo mnie interesowała głównie historia archeologii na Pomorzu, która wydawała mi się dużo, dużo bardziej ciekawa niż na Warmii Mazurach, czyli w Prusach Wschodnich. Dopiero po latach, w trakcie swoich badań archeologicznych, podczas kwerend, które realizowałem w różnych instytucjach, między innymi w Berlinie pod kątem przygotowywanego doktoratu i potem habilitacji, zrozumiałem, że historia archeologii na naszym terenie, czyli w dawnych Prusach Wschodnich, jest równie fascynująca jak na Pomorzu. No jednak naszych eksponatów nie sensu stricte archeologicznych w naszych zbiorach, ale związanych z dziejami archeologii na tym terenie jest akwarela odnosząca się bezpośrednio do wykopalisk. Jest to akwarela niejakiego Neuendorfa, obrazująca wykopaliska bardzo znanego cmentarzyska w okolicach Giżycka w miejscowości Bogaczewo, przysiółek Kula. Stanowisko odkryte zostało podczas kopania szańców w trakcie pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, kiedy była stagnacja na froncie, to znaczy na wschód od linii Wielkich Jezior stacjonowali Rosjanie, na zachód wojska pruskie. Ten czas stagnacji, braku działań wojennych Prusacy wykorzystali na przeprowadzenie badań archeologicznych. Bardzo interesujący jest również dedykacja, która znajduje się pod tą akwarelą. Dedykacja Paula von Hindenburga. Po przetłumaczeniu, najpierw po transliteracji i tłumaczeniu jej sentencja brzmi następująco. W obliczu wysokiej starogermańskiej kultury musimy ponownie uświadomić sobie, że tylko wtedy możemy pozostać Niemcami, gdy jesteśmy w stanie nasz miecz utrzymać w stałej gotowości, a naszą młodzież stale zdolną do noszenia broni. No i to jest, ta sentencja jest niejako też dowodem na to, że te tendencje faszyzujące, pan, pangermańskie, one nie były tylko, że tak powiem, związane z dojściem Hitlera do władzy i z tą tak zwaną, jak to Niemcy mówili, narodową rewolucją brunatną, ale nastroje pangermańskie w społeczeństwie niemieckim były już dużo, dużo wcześniejsze, prawda? I tu przykład tej akwareli jest Najlepszym dowodem na to. Dziękuję.
Małgorzata Jackiewicz-Garniec, kustosz zamku w Lidzbarku Warmińskim. Studiowałam konserwatorstwo i muzealnictwo na Uniwersytecie Toruńskim. Specjalizację zrobiłam z architektury, a zajmuję się szczególnie architekturą zabytkową regionu Warmii i Mazur. Może moje najważniejsze książki to Pałace i dwory dawnych Prus Wschodnich i Zamki Państwa Krzyżackiego w dawnych Prusach. Równocześnie zajmowałam się długo i nadal zajmuję sztuką, polską sztuką współczesną. Przez jakiś czas zarządzałam Galerią Sztuki Współczesnej w Olsztynie, a sześć lat temu otrzymałam propozycję objęcia zarządem Zamku Biskupów Warmińskich w Lidzbarku Warmińskim. Bałam się tylko dojazdów z Olsztyna tutaj, ale tak naprawdę to miejsce, ten zamek, który znałam, który opisywałam, który opisywałam, jego historię i jego architekturę, oczarował mnie i fascynował od dawna, dawna. I uważam, że moim zdaniem jest to jedno z najważniejszych dzieł sztuki naszego regionu i nie tylko naszego regionu, a jeśli chodzi o zasoby Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie, to ten oddział jest taką perłą w koronie. Zamek w Lidzbarku Warmińskim, budowany w latach tysiąc trzysta pięćdziesiąt do tysiąc czterysta jeden, zachował swoją autentyczność, swoją znakomitą gotycką architekturę i zespół sklepień gwiaździstych i malowidła, i historia tego miejsca właściwie oczarowują niezmiennie i mam nadzieję, że ten zachwyt tym miejscem nie tylko jest mój, ale też i wiem, to udziela się bardzo wielu osobom odwiedzającym to miejsce. To miejsce, które ma swoje specyficzne genius loci. Może to to, że tutaj pracował, mieszkał prawie osiem lat Mikołaj Kopernik, takie wielkie postaci jak Jan Dantyszek, Marcin Kromer, Stanisław Hozjusz czy Ignacy Krasicki. Oni wszyscy zostawili swój ślad w tym miejscu i te mury, jeżeli się dobrze wsłuchać, ciągle o tym opowiadają.
Nazywam się Angelika Rejs, jestem muzealnikiem od dwa tysiące piątego roku, pracuję w Muzeum Warmii i Mazur. Ukończyłam na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika etnologię. Ambicjonalnie podeszłam do zadania szukania pracy, ponieważ na studiach dowiedziałam się, że pracy w muzeach nie ma dla etnografów, więc bardzo chciałam się do tego muzeum dostać. Szczęście miałam ogromne, ponieważ udało mi się pracować w dziale edukacji na początku mojej muzealniczej drogi.
Pracowałam w dziale ze świetnymi pracownikami, którzy pokazali mi tak naprawdę wspaniałą edukacyjną historię muzeum, pokazali mi, jak należy prowadzić zajęcia i to czynię do tej pory. Tak naprawdę zawsze pamiętam o tym, że muzeum jest dla ludzi. Jesteśmy tu po to, żeby edukować. Miałam też okazję sprawdzić się jako etnograf w dziale historii etnografii, gdzie przez dwa lata poświęciłam tak naprawdę się głównie tematowi rzeźby ludowej i z tego powstał też duży projekt ministerialny. Ta rzeźba ludowa zaprowadziła mnie też do muzeum w Morągu, gdzie otworzyłam wystawę Galeria Sztuki Ludowej Warmii i Mazur. Ta wystawa tutaj też dała początek edukacji, którą prowadziłam tutaj jeszcze w czasie, kiedy muzeum kierowała moja poprzedniczka, pani Magdalena Bartoś. Ona też wprowadziła mnie w temat pałacu, który widzimy z tyłu za mną. I też tak naprawdę moja, moja dotychczasowa historia kończy się właśnie na tym miejscu, gdzie mogę pracować, gdzie mogę codziennie przychodzić do pracy i robię to z ogromną satysfakcją, bo tak naprawdę od początku mogę zajmować się tym, czym chcę. Mogę tutaj realizować się jako edukator, jako etnograf, a także jako osoba prowadząca imprezy, wydarzenia i to daje mi takie poczucie, że jestem muzealnikiem.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w parku przy ulicy Metalowej. Znajduje się tutaj Muzeum Przyrody, jak również Archiwum Muzeum Warmii i Mazur. W zbiorach archiwum znajduje się niesamowita kolekcja, kolekcja zdjęć Jana Bułhaka, ojca polskiej fotografii. Jan Bułhak miał przed, woj- przed wojną swoje atelier w Wilnie. Był autorem tak zwanej fotografii ojczystej, która miała za zadanie podkreślić e, polskość ziem, podkreślić e, ich historyczność, e, ukazać poszczególne zabytki architektoniczne i życie codzienne. W trakcie wojny jego atelier e, doznało zniszczeń i duża część e, pracy, no niestety, ale poszła z dymem. E, w związku z tym Bułhak porzucił Wilno i udał się do Warszawy. Po wojnie natomiast wraz z Mieczysławem Orłowiczem i swoim synem Januszem przemierzał ziemie odzyskane, aby z kolei uwiecznić zabytki architek- architektury e, zastane tutaj i życie codzienne mieszkańców. W naszych zbiorach znajduje się kolekcja tych niesamowitych zdjęć, które e, pragnę teraz Państwu e, zaprezentować. Postanowiłam, że pokażę zdjęcia, które obrazują wygląd powojennego Olsztyna. Zdjęcia są przechowywane w odpowiednim, przy odpowiednim zabezpieczeniu, obleczone w papier bezkwasowy. Natomiast cóż takiego te fotografie przedstawiają?
Pierwsza z nich przedstawia widok powojennego Olsztyna w okolicy Zamku Kapituły Warmińskiej. Jest o tyle niezwykła, gdyż uwieczniono na niej nieistniejącą już zabudowę Młyna Olsztyńskiego, która po wojnie no niestety została rozebrana. Jeden z budynków został spalony w wyniku, w trakcie działań wojennych. Druga fotografia natomiast przedstawia przepiękny widok wiaduktów kolejowych, które z całą pewnością można określić jako wizytówkę Olsztyna. Dziękuję.
Małgorzata Gałęziowska, kustosz dyplomowany w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. Pracuję tu od wielu lat, zajmuję się głównie historią, ale czymś nowym, jako dla historyka po tam świeżo, czy prawie świeżo po studiach, była dla mnie kartografia, którą się, której się nauczyłam z radością, jak się potem okazało, aczkolwiek na początku się bałam. Chciałam dlatego pokazać Państwu mapę Kaspara Hennebergera z początku siedemnastego wieku, która, która to mapa chyba fajnie odzwierciedla drogę muzealną, moją przynajmniej, albo w ogóle drogę, którą każdy z nas przebywa w życiu. Dlatego, że na tej mapie nie ma szlaków wędrownych. Ta mapa polega na orientowaniu się w przestrzeni za pomocą znaków i symboli, za pomocą miejsc, które zostały zinterpretowane, opowiedziane, wyobrażone i przelane te interpretacje na papier. Mapę stworzył Kaspar Henneberger, pastor luterański spod Królewca, pracował tam wiele dziesiątków lat. Wyrytował ją Kaspar Felbinger, zresztą tutaj jest jego znak, którym się podpisywał. Została wydana przez Georga Osterbergera w Królewcu, a orientowanie się na niej za pomocą znaków i symboli polega na tym, że trzeba troszkę wiedzieć, do czego się dąży. Czyli trzeba wiedzieć, co chce się osiągnąć, czy miasto, czy wieś, czy po drodze mija się las, czy po drodze spotyka się dzika, bo na to Henneberger też się zdobył, żeby pokazać na drodze w przestrzeni fizycznej dziki, jelenie, łosie i takie stworzenia, które dość trudno zinterpretować, co to, co to dokładnie jest. Wydaje mi się, że takie odczytywanie mapy jest ciekawsze, że lepiej jest pokazać, wygodniej pokazać przestrzeń taką, która nie wyznacza dokładnie kierunku. Nie mówi mi, że stąd dotąd, tylko mówi mi tam i ciekawe, co po drodze zobaczę. Taka jest praca w muzeum.
Pracę w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie rozpoczęłam piętnaście lat temu. I tak jak ciekawa i długa była droga, zanim zaczęłam pracować tu w dziale Biblioteki Muzeum Warmii i Mazur, tak samo ciekawa, interesująca jest sama historia oraz praca w tym dziale. Ponieważ Biblioteka Muzeum Warmii i Mazur istnieje od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli praktycznie od początku działalności muzeum. Jest biblioteką fachową, zakładową, która ma bardziej charakter biblioteki naukowej, gromadzi literaturę niezbędną do pracy działów. Przede wszystkim księgozbiór Biblioteki Muzeum Warmii i Mazur tworzą druki zwarte, czyli wszystkie książki wydane po tysiąc osiemsetnym roku i na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku był to już stan około sześćdziesięciu siedmiu tysięcy woluminów. Gromadzimy również czasopisma, około dwa tysiące dwieście trzydzieści tytułów, jak również zbiory specjalne. W zbiorach specjalnych, zbiory specjalne tworzą przede wszystkim stare druki i rękopisy, w których mamy około cztery i pół tysiąca jednostek inwentarzowych oraz niewielką część mikrofilmów, kaset, płyt C D. To, co niezwykłe i ciekawe w tej pracy, to same obcowanie z książką, poznawanie jej historii. I tu właśnie mamy przykład chociażby ostatnio zakupionego takiego starego druku. Jest to stary druk pod tytułem Biblische Hausandachten. Został on wydany w Königsbergu w tysiąc siedemset czterdziestym roku w drukarni Kantera. Biblische Hausandachten jest autorstwa Christiana Landhansena. Christian Landhansen był niemieckim matematykiem i teologiem luterańskim. Biblische Hausandachten, tak jak widać, jest to niewielkich rozmiarów stary druk, Biblia, inaczej Pismo Święte, które zawiera kazania. I tutaj mamy trzy części tych kazań. Część siódma są to kazania proroka Izajasza, część ósma kazania proroka Jeremiasza i część dziewiąta kazania proroka Daniela.
Druk oprawiony jest w deskę, obwleczony skórą. Tak jak widzimy, tekst w języku jest niemieckim, czcionka w kolorze czarno-czerwonym. I podsumowując, Biblia ta wyjaśnia w taki prosty i jasny sposób Pismo Święte poprzez pytania i odpowiedzi. Co jest takie ekscytujące w pracy bibliotekarza muzealnego, to właśnie obcowanie z tymi starymi drukami, z rękopismami, ponieważ ważne jest to, co nazywamy proweniencjami. Proweniencje są to właśnie zapiski takie rękopiśmięte, wszelkiego rodzaju marginalia, które znajdziemy w tych starych księgach. Ten egzemplarz również takowe posiada. I teraz niezwykłe i ciekawe jest badanie właśnie tych zapisków, ponieważ te zapiski mówią nam o historii tej książki. I dlatego wspomniałam, że praca w tym dziale jest tak ciekawa, ponieważ każda książka ma swoją historię i ma swoją duszę. Dziękuję.
Grażyna Prusińska, jestem historyczką sztuki, kieruję działem sztuki współczesnej w naszym muzeum. Moja droga do muzeum. Moja droga do muzeum wiodła przez lata wczesnego dzieciństwa, kiedy pasjami oglądałam albumy o sztuce kolekcjonowane przez moją mamę. Pamiętam, pamiętam album Muzeum Londyńskiego Tate, pamiętam madryckie Prado, ale też monografię Van Gogha i Picassa i te dwa ostatnie, nie ukrywam, fascynowały mnie najbardziej. Później był dom Anny i Andrzeja Samulowskich, z których córką przyjaźniłam się wówczas. I to, myślę, najbardziej ukształtowało mnie i miało wpływ na to, jak wyglądała dalsza moja droga, która doprowadziła mnie tu do muzeum. Małżeństwo historyczki sztuki i artysty, malarza, niesamowitej pary, świetnie porozumiewających się między sobą ludzi. Atmosfera tego domu, w którym bardzo często bywałam, rozmowy z panią Anną Samulowską miały największy wpływ <clears throat> na wybór kierunku studiów, na wybór historii sztuki. Właściwie już od początku wiedziałam, że będę zajmować się sztuką najnowszą. Było to dla mnie tak oczywiste, że, że nawet nie zastanawiałam się dlaczego, choć nie ukrywam, że sztuka średniowieczna, że Sztuka romańska i gotycka jest dla mnie czymś niezwykle ważnym, że potrafię się ogromnie wzruszać patrząc na rzeźby gotyckie, to jednak ta współczesność, to współczesne życie artystyczne i współczesna sztuka była dla mnie takim naturalnym, naturalnym wyborem. Tu w muzeum trafiłam od razu do działu sztuki współczesnej, od razu pod skrzydła pani Anny Samulowskiej, która przez te pierwsze lata pracy była moją, była moją przewodniczką i mentorką, której naprawdę bardzo, bardzo wiele zawdzięczam i życzyłabym wszystkim moim młodym kolegom i koleżankom, żeby mieli taką możliwość zaczynania pracy właśnie z kimś takim, kogo darzyliby autorytetem i od którego mogliby się uczyć. Pani Anna była dla mnie taką osobą, wspominam ją bardzo często i, i moje młode koleżanki, z którymi pracuję w dziale, często o pani Annie Samulowskiej słyszą. Wybrałam na to nasze spotkanie przestrzeń drugiej kondygnacji strychu z wystawą Anatola Herzfelda, niemieckiego rzeźbiarza, malarza, autora instalacji Heppenera. Wybrałam tę właśnie przestrzeń z wystawą Anatola, ponieważ Anatola podejście do sztuki i rozumienie sztuki jako, jako medium, które jest bardzo mocno zaangażowane w rzeczywistość, bardzo mi odpowiada. Anatol całym swoim artystycznym życiem i swoją postawą pokazał, że jest artystą zaangażowanym, a ten rodzaj zaangażowania właśnie wyniósł z, ze studiów, ze studiów na Akademii Sztuk Pięknych w Düsseldorfie, ze studiów w pracowni Józefa Beuys'a, jednego z najwybitniejszych, czy nie najwybitniejszego współczesnego awangardowego artysty drugiej połowy dwudziestego wieku. Beuys'a, który był, który był jego ideowym patronem. Beuys'a, który pojmował sztukę jako ten, ten rodzaj działalności mający wpływ na rzeczywistość. Beuys uważał, że sztuka może oddziaływać na społeczeństwo w ten sposób, że zmienia je w grupę pełną miłości, wzajemnego zrozumienia i tolerancji. Anatol natomiast w sposób misyjny pojmował rolę artysty. To było coś niesamowitego, bo on uważał i całym swoim życiem właściwie świadczył o tym, że, że artysta ma wpływ na to i może mieć wpływ, powinien mieć wpływ na to, jak postrzegane są prawa człowieka, Może mieć wpływ na to, żeby dokonywały się zmiany w życiu gospodarczym, politycznym, w odniesieniu i, nasze, na, i rozumieniu ekologii.